Cześć, siemanko, jestem Przypal i dzisiaj zrobimy sobie opening w lolu. Mam przygotowanych ponad dwadzieścia skrzynek, jakieś osiem różnych orbów z różnych eventów, no i parę e, jajek z małymi legendami. No i będziemy polować na jakieś fajne, na jakieś fajne skiny. Tutaj zabrakło mi jednego fragmentu klucza, żeby otworzyć dwadzieścia pięć pełnych skrzynek, ale to nic nie szkodzi. Zaczniemy, myślę sobie, może od jaj małych legend. Są już e, niektóre naprawdę stare te jaja. Już długo tutaj leżały poprzedniego sezonu. Oba jajo festiwalu Bestii. Księżycowa bestia Shisha. W sumie spoko, bo to jest epicka mała legenda. I to pasuje. Tu jest jakaś legendarka. Kosma Ładnica. Spoko. A coś może sobie tutaj sześć, bo to są te zwykłe, nie? Rzadkie jajo. No, tutaj jeden do siedem. Tango. Rozrywkowa Shisha. Piaskowy trząsz. O, legendarka kolejna, królowa basu Quickly. I od razu na dwójeczkę. Nieźle. Nieźle. Fufa. O, i znowu to samo. Legendarka z tego pewno skrzydły nocy i od razu on na dwójkę. Gitara. Nie no, super. Tyle mi brakuje do trójek kolejnych fajnych. Gofrowa Dozy i zielony szybkonogi. I to tak z małych legend. A teraz przejdziemy sobie normalnie do skrzyneczek i do orbów. Zobaczymy, jakie fajne skrzynki. Zaczniemy, myślę sobie, doskonałej skrzyni, czemu by nie. Samira na kosmofazie, spoko. Kapitan Volibear, najlepszy Volibear, jaki istnieje, io io. Eee, Sion Drwal, spoko, taki sobie skin. Dobra, otwórzmy teraz te osiemnaście. Myślę, że otworzymy po dziesięć. Ok, skrzynia Hextech, Renekton, Iris Dynasty, Jax, F P X też, ok. Nocturne z lodowatego koszmaru, Basynowa Leona, kolejna Leona z Akademii Bojowej. Ej, fajny totem. Pierwszy raz go widzę, nigdy nie widziałem jeszcze tego totemu. Całkiem fajny totem. Totem Kosmofazy, czyli najnowszy. Alfa, Hextech i czterysta pięćdziesiąt esencji. Dobra. Teraz otworzymy sobie te osiem skrzyneczek. Ok, kolejna skrzyneczka. Gnar, Cassiopeia, Cyberlissandra, ładny skin. Dama Karosyndra, Księżycowa bestia Viego. O, i to mi pasuje, tego Viego na pewno będę chciał zrobić, bo teraz dużo gram Viego, więc skin do Viego jak najbardziej e, się podoba. Katarina zaprzy-, zaprzysiężona śmierci, totem wytresowanego smoka, dającego świtu, Hextech i trzysta esencji. Dobra. Zostało pięć skrzynek, więc też sobie otworzymy pojedynczo. Klucz LeBlanc, teraz Champion Kennen, Śnieżny Bard, spoko. Księżycowa bestia Ania, Okej. Skrzyneczka i emotka, więc jeszcze jedną skrzyneczkę sobie otworzymy. Potem lwa i niebieska esencja. Okej. No już kilka fajnych skinów trafiliśmy, fajnych totemów też. Coś może będzie można fajnego zrobić. Bohaterów zaraz sobie przemienimy. I wchodzimy do orbów. Kula zrujnowania. Co z kuli zrujnowania nam poleci? Anivia kosmicznego lotu i Gemstone. Spoko, mamy już drugi Gemstone. Dobra, kula strażników. Malphite z Rafy kolorowy. E, taki sobie skin. Otwórzmy kulę projektu. Łamacz Serc Lucian. Spoko. I czarodziej piżamy Ezreal. Spoko, spoko. Dużo epików dzisiaj leci ogólnie. G, no taki sobie skin. Lee Sin Smocza Pięść. Okej. Takie skiny nam poleciały. Bieg od razu chcemy zrobić do twojej skórki. Nawet nie ma co się zastanawiać. Okej. Bieg zrobiony. Teraz tak. Sion pójdzie na przepałkę, Master Yi pójdzie na przepałkę. Kogo jeszcze damy na przepałkę? No i tam Ahri. Zobaczymy, co wyjdzie. Okej. Dodatkowa skrzynka, esencja. Heimerdinger do wybuchu, spoko, nie miałem jeszcze skina do Heimerka. Całkiem mi to pasuje. Skin do Leony mamy, więc Leonę sobie przepalimy. Samirę jedną mamy. Możemy mieć drugą, jakby nie. Jaxa skin mamy już. Mhm. I kluczem LeBlanc, LeBlancu nie gram. Okej, Anioł pocisków Kajsa, spoko, też do Kajsy nie miałem skina. Io, Io Volibear zostawimy. Syndrę, Syndrę nie gram. Ankon też nie gram. Leona z Akademii Bojowej może w sumie zostać. F P X też niech sobie będzie. Anivia też jest ładna. Malphite'a przepalimy. Druga Samira na kosmofazie, ale ta już poszła na stałe, czyli to możemy przepalić. Okej. Samirka na przepalenie. Bardzik na przepalenie. Hmm. To by sobie zostawić, bo coś co zostawić. Nic nie na przepalimy. Okej. Vladimir wyleciał. Dobra, to wróćmy do tych skrzynek. Jak dostaliśmy dwie skrzynki. Projekt Yasuo. Spoko. I legendarka Soraka Zwiastunka Nocy. I całkiem nieźle, jak na takie zwykłe skrzynki i te parę orbów, to dużo epików. Jakieś legendarki, nie? Do tej Soraki. Sorakę myślę, że sobie zrobimy, bo to jest legendarka. Warto mieć legendarki, myślę.
E, Wladimira nie chcemy. Przepalimy go. Projekt Yasuo. To już jak będę chciał kiedyś bić maestrę na Yasuo, no to trzeba mieć do tego skina. Więc myślę, że sobie zostawimy. Katariną nie umiem grać, chociaż... Do Luciana mam skin, więc przepalimy Luciana. Do Ezreala też mam skin. Dobra. Yasuo z Odysei. To nie gadaj. No dobra, więc Yasuo Project będzie palony. Nocturna przepalimy. Oliwę niech sobie będzie, Aniwę niech będzie. Katarina może zostać, bo w sumie jest ładny ten skin. Dobra, Lissandrę. I to będzie ostatnia rolka. Morgana Mistrzyni Ostrzy. To jest chyba już trzeci skin do Morgany. No, więc zdobędę Yasuo, to przynajmniej będę miał do niego skina. I te skiny też sobie myślę, że od razu sobie zrobię. Do Katy. Mamy trochę tej esencji, trzeba ją w końcu wykorzystać. Flasha F P X-owego sobie zrobimy. Kapitana Volibearka też. Też to zabawny jest ten skin. Nie wiem, a na wszystko mi wystarczy. Spoko. Całkiem, całkiem nieźle. Mam co prawda Leonę Project, ale ta też jest świetna. Tej Akademii Bojowej. To jest chyba najnowszy skin do Leony w ogóle. Teraz tak, tu jeszcze jakieś totemy. Czy jakiś totem chcemy? Chyba nie. Możemy wymienić, o, na jakiś losowy totem. Gwiazda popu nie zostanie, łamaczka serc, lwa i to wymienimy. Słonecznego dysku, okej. Albo w sumie wszystkie przepalimy. Durandala Akademii Bojowej. Okej. Więc to w sumie tyle. Taki sobie po prostu opening. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!